Um, <clears throat> nie wiem jak wy, ale ja zupełnie nie pamiętam. Na szczęście znam kogoś, kto nam pomoże. To jest Beata. Zostawiam was w dobrych rękach.
Drogi ósmoklasisto, na kursie w Live uzupełnisz i uporządkujesz swoje wiadomości i umiejętności matematyczne, aby jak najlepiej zdać swój egzamin. Udoskonalisz swoje umiejętności rozwiązywania zadań typu egzaminacyjnego. Powtórzymy tak ważne zagadnienia jak potęgi, pierwiastki, procenty, wyrażenia algebraiczne i równania. Będziemy pracować w miłej i przyjaznej atmosferze, bez dodatkowego stresu spowodowanego ocenianiem. Formuła egzaminu sprawia, że jeśli do niego przystąpiłeś, już go zdałeś. Ilość zdobytych punktów przekłada się jednak na nabór do wymarzonej szkoły. W Live powalczymy o każdy dodatkowy punkt. Podzielę się doświadczeniem jako nauczyciel egzaminator, przewodniczący zespołów nadzorujących i nauczyciel praktyk. Do zobaczenia na kursie w Live.